Ja jestem Marta.
A ja jestem Edyta.
Troszkę ciężko z tego względu, że zaczęłam studia i była pierwsza sesja, ale generalnie bardzo sympatycznie. Dużo też radości było.
A ty jak wspominasz?
Ja w sumie to nie wiem. Wzloty, upadki. No. Chyba generalnie dobrze. No dobrze się kończy, bo nie był w sumie taki do końca fajny, ale jak każdy, no musiał lepiej być w porządku.
A spełniłyście swoje marzenia w tym roku, czy?
O nie, <laughs> ja nie, ja na pewno nie.
A ja w sumie tak.
A jakie?
Pierwsza sesja zaliczona. Na studiach też jest super, fajni ludzie. I tak.
Na ten rok muszę maturę dobrze zdać, dostać się na studia wymarzone. Jeden cel do osiągnięcia. Jak się uda, to będzie dobrze. To będę miała spokój następne pół roku. Będę odpoczywać, jak się uda w maju. <laughs> Także.
A ja w sumie nie wiem, jeszcze się nie zastanawiałam nad jakimiś tam postanowieniami, ale generalnie też te studia jakoś, żeby jak najlepiej i w tym się dalej realizować i gdzieś tam rozwijać. No tak, no to...
Kto wierzy w miłość? <laughs>
<laughs> Nie, generalnie przyjaźń, oczywiście, żeby jakoś tam o to cały czas dalej zabiegać, o te relacje z ludźmi. No a miłość zobaczymy. Będzie, będzie, nie będzie, nie będzie.
Przyjdzie, przyjdzie to dobrze, nie?
<laughs> Zobaczymy.
To jeszcze lepiej. <laughs> No będziemy się bawić ze znajomymi razem akurat. No właśnie szukałyśmy z koleżanką bluzki, ale ona jej nie znalazła i właśnie rozpacza, bo będzie musiała iść starej z zeszłego roku. No i tak, ale będzie dobrze.
Tak.
Jesteśmy, co roku tam jesteśmy, także będzie dobrze.
Bawimy się razem z przyjaciółmi.
Tak, będzie
Czyli w jaki sposób spędzicie? Jak duża ta grupa będzie przyjaciół?
No z 50 osób będzie. Tak, no i no wiadomo, że to nie wszyscy są tacy przyjaciele, tacy bliscy, ale no. <laughs> Powiedz coś.
To będzie też taki Sylwester grupy jakby parafialnej. Będzie i ksiądz z nami i taki oazowy. Także będzie tam nas sporo, też przyjaciele, no i też tacy dalsi troszkę, może przyjadą też z Białegostoku goście, ale to jeszcze nie jesteśmy pewni. I w ten sposób będziemy się bawić. Także o północy chyba będzie modlitwa, jak co roku, w ten sposób.
No nie wiem, dla mnie dobry był.
Spełniły się marzenia, oczekiwania, plany?
No, w miarę.
A czy wie pani, no tak, no nie był zły rok, żeby tam coś się wydarzyło, żeby tam... Dobry był, żeby tam coś się wydarzyło, no nic. <laughs> A marzenia, no nie wiem, dzieci są zdrowe, nie chorują, nie tego, no to tylko chyba to jest najważniejsze, a żeby coś się wydarzyło, no to wszystko. <laughs> Oj, no ciężko, wie pani, ocenić, jaki będzie rok. No tak, na razie no tam, no nic nie chcę, aby praca była, wiadomo, jak praca czy coś i tam dobrze w rodzinie, no to nic więcej.
A gdzie pani spędza Sylwester?
Oj, chyba w domu. <laughs> Mąż też jeździ jako kierowca i tak to tego, to chyba w domu. <laughs>
Ja jestem Kinga Dąbek z Ostrołęki, mieszkam w Ostrołęce. Tak, myślę, że tak. No mi się podobał.
A jakie to były plany?
Nie wiem, no. Dużo pieniędzy miałam w tym roku akurat i... Nie, ogólnie mi się podobał. W sumie boję się tego roku, następnego roku zaczynać.
Dlaczego?
Myślę, że będzie gorszy od tego. Jakoś tak. No nie wiem.
A masz już jakieś postanowienia noworoczne?
Nie, nie myślałam jeszcze nad tym. W domu, robię w domu. Właśnie Sylwester zapraszam znajomych dużo.
Dużo będzie tych znajomych?
Tak.
Coś specjalnego szykujecie?
Nie no, będzie w domu, taka domówka <laughs> bardziej. Nie wiem, nic specjalnego. No, pozdrawiam wszystkich znajomych, rodzinę. No i to wszystko.
Nazywam się Milena Wysocka. No, już nie najgorszy.
Dlaczego?
Czemu? Oj, przeprowadzka. Tak dużo się działo w tym roku.
Jakie marzenia czy też plany spełniły Ci się w tym roku?
W tym roku, oj, dużo tak w sumie, to nie wiem. No, chciała pomyśleć, a tak to trudno mi powiedzieć. No, przyszły rok na pewno więcej pracować, trochę kasy zarobić. No, ogólnie jakoś tak. Pozdrawiam moją całą szkołę, zespół szkół numer 5, całą rodzinę i znajomych.
Dobry rok był. To co mogę powiedzieć więcej? Dobry jako tako. Przeżyło się, oby następny też przeżyć, to dla mnie starego to już wiecie, to już co innego, to już koniec żywota.
Dobry.
Dlaczego?
Dużo akcji było ciekawych.
Opowiedz nam o tych akcjach.
Nie, nie, nie. Nie. Dobra?
Ale powiedz, spełnione w miłości, w przyjaźni, w szkole.
Tak. Było ostro.
No to jakie masz plany na przyszły rok?
Na przyszły? Nie wiem.
Co byś chciał robić? Pasje jakieś, zainteresowania dalej kontynuować?
<laughs> Nie, ja się peszę. Do widzenia.
Małgorzata Sidorzak. Dla mnie udany. Wyszłam za mąż. I ogólnie dobry chyba.
Czy coś jeszcze się spełniło w tym roku?
Czy się spełniło? Tak, kupiliśmy mieszkanie. Już za chwilę będziemy się wprowadzać do swojego. I ogólnie chyba w porządku. W porządku minął. Mam nadzieję, że będzie przyszły lepszy. <laughs> Że już na swoim. Plany? No, wykończenie mieszkania przede wszystkim. Podróż zaległa ślubna, egzotyczna jeszcze jakaś nas czeka pewnie, myślę. No i wszystkiego dobrego i również Wam życzymy. Sylwestra spędzamy u naszych znajomych. Wyjeżdżam do Rzeszowa. Życzę wszystkim szczęścia w nowym roku 2009, aby ten nowy 2009 był lepszy od tego, który właśnie się kończy. Wszystkiego dobrego wszystkim. Pozdrawiam całą rodzinę.
Nie narzekam.
Co się spełniło? Co się nie spełniło?
Bardzo trudne pytanie jak na koniec roku.
Żałuje pan czegoś, że czegoś pan już...
Nie, rób co chcesz, niczego nie żałuj.
Dobrze, na pewno. Trzeba się cieszyć z życia i jakoś leci po prostu do przodu. Trzeba myśleć pozytywnie przede wszystkim.
A noworoczne postanowienie?
Noworoczne postanowienia, będę lepszy niż byłem rok temu. Tak jak każdy chyba.